Cześć, dawno nie było Wake Up Cafe, ale pora wrócić do tego formatu. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będę nagrywał trochę więcej. Dziś bardzo ważny temat. To jest temat, z którym zwracaliście się do mnie w różnych momentach. Temat tego, na jakim kontrolerze powinno się grać. O tym za chwilę, no bo na początek kawusia. Kawę odstawiłem, żeby mi nie przeszkadzała, więc przejdźmy do tematu. Mamy trzy podstawowe rodzaje kontrolerów do bijatyk. Taki no wciąż chyba najpopularniejszy, jeśli spojrzy się na całokształt em, ludzi grających w bijatyki, czyli pady, takie zwykłe e, kontrolery, arcade sticki, które powoli przechodzą do lamusa oraz e, hitboxy. Może będę nazywał je leverlessami, kto ma wiedzieć, ten wie. E, I teraz tak, e, od czego zacznę? Zacznę od tego, że podzielę sobie to na kilka kategorii i omówię każdą kategorię w przypadku każdego kontrolera. Punkt pierwszy, szybkość nauki. Jeśli gracie w gry, nie tylko w bijatyki, to pewnie gracie często właśnie na padzie. No i to jest dla nas bardzo naturalne, bo to są kontrolery, które są z nami już od prawie czterdziestu lat. Jeśli liczymy choćby Super Mario Bros. Z osiemdziesiątego piątego roku. I jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby je po prostu w ten sposób trzymać, więc gramy tak i grając w bijatyki jesteśmy przyzwyczajeni do tego typu trzymania kontrolera. Jeśli chodzi o arcade sticki, no to tutaj sprawa jest o tyle prosta, że one się wywodzą oczywiście z automatu, więc jeśli ktoś grał na automatach, jest do tego przyzwyczajony, ale jeśli nie gra na automatach, no to musi się tutaj e, przestawić. Natomiast przestawienie się nie jest aż takie trudne, jeśli chodzi o nasz mózg, tak to nazwę, dlatego że no, naturalne jest dla nas, że biorę sobie takiego arcade sticka i lewą ręką ruszam w ten sposób, no i prawą wciskam przyciski. Jeśli chodzi o szybkość nauki, no to tutaj według mnie najtrudniejszy jest leverless. No a to dlatego, że mamy oczywiście strzałki lewo, dół, prawo, no i góra. Czyli jeśli gram, o czym już mówiłem też kiedyś, to kciukiem wciskam przycisk do góry. Jest to dla nas troszkę nieintuicyjne, no bo dlaczego wciskając przycisk, który jest na dole, poruszam się do góry, czy to skaczę, czy, czy na przykład robię sidestepa, więc trzeba się do tego przyzwyczaić, ale jeśli ktoś ma problem ze zrozumieniem tego konceptu, no to przypomnijcie sobie, jak kiedyś się grał w F P S, czy może nawet dalej się gra, kiedy skaczemy spacją, więc to jest z tym powiązane. Drugi temat to wykorzystanie kontrolera i tu jest trochę nawiązanie do tego, co powiedziałem na początku. Na padzie możemy w zasadzie grać we wszystko. Tutaj nas niewiele ogranicza.
No bo mamy takiego padzika, jeśli nie gramy w jakieś gry rytmiczne, które wymagają czegoś specyficznego, no to możemy grać na nim we wszystko, w tym oczywiście w bijatyki. Na arcade sticku mamy taką sytuację, że drążek jest cyfrowy, co oznacza, że mamy tylko tutaj osiem kierunków plus neutral, więc jeśli chcemy grać w jakąś grę, która wymaga gałki analogowej, no to tutaj będzie problem. Tutaj te przyciski, akurat z nimi nie ma żadnego problemu. Z hitboxem jest w zasadzie podobnie jak w przypadku arcade sticka, no bo te przyciski niejako przenoszą się na to, co może zrobić gałka. Czyli tutaj znowu zwycięża moim zdaniem taki kontroler. Trzecia kategoria, cena oraz wybór. Tutaj jest bardzo ciekawie, no bo tak, jeśli chodzi o cenę, takie kontrolery myślę, że są spokojnie w stanie konkurować ze wszystkimi innymi kontrolerami. No oczywiście nówka powiedzmy dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, zależnie od tego, jaki kontroler chcemy. Ja tutaj pokazuję przykład kontrolera oczywiście od P S pięć, DualSense'a, no ale można grać na kontrolerze od Xboxa, można grać na starym kontrolerze od innej platformy, zależnie od tego, jak jest z kompatybilnością, tutaj nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o arcade sticki, no to to jest wydatek rzędu kilkuset złotych, nawet powyżej tysiąca momentami, widziałem nawet takie nawet za dwa tysiące, ale to już lekka, lekka przeginka. Tego typu kontroler właśnie od Mad Catz swego czasu kosztował chyba w granicach osiemset do tysiąca złotych, a na przykład kontrolery firmy Hori w tym momencie kosztują około osiemset złotych. Jeśli chodzi o leverlessy, to tutaj jest bardzo różnie. Takie najtańsze można kupić za dwieście trzysta złotych. Tego typu można za około tysiąc, więc te ceny są wysokie i jeśli uczycie się grać w bijatyki i nie chcecie poświęcać dużo pieniędzy, no to grajcie właśnie na początku takim padem. Natomiast jeśli chodzi o wybór, wybór jest bardzo szeroki. Myślę, że najbardziej jest ograniczony, jeśli chodzi o te pady. Arcade sticków jest dużo na rynku, leverlessów też jest dużo na rynku. No tutaj kilkadziesiąt różnych brandów spokojnie można by było wymienić, które się tym zajmują. Ważna rzecz, o której dużo osób nie myśli, rozmiar, ale przede wszystkim mobilność takiego kontrolera. Jeśli ja mam pada, to ja jestem w stanie go włożyć do kieszeni, nie ma żadnego problemu. Jeśli mam takiego arcade sticka, no to on jest już dość duży. I dodatkowo tutaj ta wysokość jego jest też dość duża, bo jest podyktowana tym, że mamy gałkę. Jeśli chodzi o leverlessa, zależnie od tego, jaka to jest marka, możemy mieć wyższe, możemy mieć niższe, natomiast jest on na pewno bardziej mobilny, tak to nazwijmy, niż Taki arcade stick. I jadąc na turniej możecie mieć właśnie też w pamięci to, że musicie zabrać różne rzeczy. Ubrania, może jakieś jedzenie, inne tego typu rzeczy. No i dodatkowo oczywiście kontroler, więc jeśli gracie na arcade sticku, on Wam zajmie najwięcej miejsca. Piąta kategoria, nawiązanie tutaj do, do trzeciej, personalizacja i modowanie. Co ja mogę zrobić z takim padem? Tak naprawdę niewiele, no bo one są robione przez Sony, tak, tutaj w tym przypadku, czy inne przez, przez Microsoft. Mało jest kontrolerów na rynku, które można mocno personalizować. Tutaj co najwyżej można sobie na przykład wymienić przyciski. Widziałem, że gracze w Mortal Kombat sobie piłują tutaj strzałki, żeby lepiej im się wciskały. Dużo lepiej jest z modowaniem, jeśli chodzi o te inne rodzaje kontrolerów, dlatego że możemy sobie wymienić a to gałkę, a to przyciski, czasami możemy też zmienić układ, możemy zmienić oczywiście rozmiar przycisków, możemy też często sobie zrobić customy, bo to jest też istotne, że to nie tylko tak, że kupimy gdzieś tam przez internet powiedzmy czy leverlessa, czy arcade sticka, ale są różne osoby, które oferują właśnie zrobienie customa, przysyłacie im czy to wymiary, czy jakiś gotowy projekt w trzy D i wtedy możecie coś takiego sobie zamówić właśnie. Kwestia kompatybilności sprzętowej. To jest kolejny rozdział i teraz tak. W przypadku tego typu zwykłych kontrolerów, no to one są kompatybilne przede wszystkim z konsolą, której są dedykowane, dodatkowo z P C-tem zazwyczaj. Jeśli chodzi o arcade sticky i hitboxy, no to zależnie od tego, jaka tam jest w środku płytka, możemy dać płytkę Brooka, wtedy ta kompatybilność się poprawi, ale powiem Wam uczciwie, że w dzisiejszych czasach nie jest to aż takie istotne, a to dlatego, że mamy po prostu duży wybór przejściówek. O przejściówkach powiem kiedyś w innym materiale, więc tutaj myślę, że nie ma co rozwodzić się nad tym, który kontroler będzie lepszy pod kątem kompatybilności, dlatego że wiele problemów rozwiązuje nam właśnie przejściówki. A jakie są różnice pod względem rozgrywki na tych właśnie różnych kontrolerach? Na pewno kontroler typu leverless jest takim najbardziej dokładnym kontrolerem, takim, gdzie będziecie popełniali najmniej błędów, kiedy oczywiście nauczycie się już na nim grać, i jest też kontrolerem najszybszym, choćby z tego względu, że przechodząc na przykład z lewej strony na prawą, możemy pominąć neutral. W przypadku pada czy w przypadku arcade sticka tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Ale no tutaj dochodzi to, że musicie się nauczyć grać na tym kontrolerze. Nie zawsze jest na to czas, nie zawsze też jesteście niejako predestynowani do tego, żeby grać na tego typu kontrolerze. I na przykład cały czas mam problem z tym, żeby dobrze się na nim poruszać. Po prostu moje palce w odpowiedni sposób nie działają i póki co najwygodniej gra mi się na zwykłym padzie. Jeśli chodzi o arcade sticky, no to są wciąż osoby na scenie, które na nich grają. W Polsce na przykład mamy Łaja, znanego oczywiście jako Minion Kevin.
Za granicą zwróćcie uwagę, że na turniejach Tekkena bardzo dużo osób wciąż gra na arcade stickach. Są to gracze z Pakistanu, są to Koreańczycy, są to Japończycy, więc to nie jest tak, że leverless jest tym ostatecznym wyborem i jak nie będziecie grali na nim, to nic wam nie będziecie wychodzić, bo na przykład tutaj gracze wymienieni przeze mnie grają na różnych arcade stickach. Ostatnio chyba najczęściej na, na Qanba Obsidian dwójce, no ale nie tylko. Minion Kevin gra na przykład na Razerze, chyba na Panterze, tak mi się wydaje. No i są też gracze, którzy grają na padzie i odpowiadając na to najważniejsze pytanie, na czym powinniście grać, w sumie na to pytanie powinienem odpowiedzieć na początku. Grajcie na tym, na czym chcecie. Grajcie na tym, na czym Wam wygodnie. Nie decydujcie się na siłę, że kupicie leverlessa, będziecie wtedy super wymiataczami, wyrzucicie w ogóle pada, będzie, będzie wszystko, wszystko spoko, zaczniecie wygrywać turnieje. Każdy kontroler ma swoje plusy i minusy. Możecie mieć swoje preferencje, czy to cenowe, czy wielkościowe, czy pod kątem wygody. Jeśli na przykład decydujecie się na grę na arcade sticku czy na hitboxie, warto też pograć w inne gatunki gier na tych kontrolerach, choćby w Metroidvanie czy inne, czy inne platformówki dwuwymiarowe. Nawet znam osobę, która ucząc się grać na arcade sticku, grała na tym kontrolerze w Final Fantasy Tactics, więc to była taka pełna dedykacja, żeby przyzwyczaić się do arcade sticka, no i już nie wciskać tych przycisków na, na kontrolerze. No oczywiście może być też tak, że ja się zaraz tutaj rozwalę i e, będę chciał pograć na padzie, bo mi po prostu wygodnie, a gdybym chciał grać na arcade sticku czy na hitboxie, to jak widzieliście chociażby w moich dotychczasowych recenzjach kontrolerów, trzeba jednak w odpowiedni sposób siedzieć, żeby grać czy na hitboxie, czy na arcade sticku. Są nawet takie sytuacje, że gracze przynoszą krzesełka czy takie małe stoliczki i kładą na nich właśnie kontroler, bo tak im wygodnie, a sami na przykład siadają na podłodze czy też klęczą. Zdaję sobie sprawę, że ten materiał no, nie wyczerpuje tematu. Jest dużo różnych elementów pewnie jeszcze, na które można byłoby zwrócić uwagę. Ja chciałem przedstawić tutaj te najważniejsze moim zdaniem elementy, na które powinniście zwrócić uwagę, wybierając kontroler. Natomiast nie czujcie presji, że ten kontroler jest lepszy, macie na nim grać. A nie, może ja chcę na DualSense, byłoby super, jakby wszystko mi na nim wychodziło i wierzę w to, że tak będzie. Nie czujcie presji. Ważne jest to, żebyście po prostu mieli fun z gry.
A jeśli jest coś, o czym nie powiedziałem, może powinienem był zwrócić na coś uwagę koniecznie w tym filmie, może się też ze mną nie zgadzacie, dajcie proszę znać w komentarzu, jestem ciekawy Waszych opinii i napiszcie też, na czym wygracie i co było decydujące w wyborze tego właśnie kontrolera. To wszystko na dziś. Dzięki, do następnego. Cześć!